Wiśniowy sad. Wiersz z mojego tomiku pod tytułem I kto to zaśpiewa? Sad wiśniowy. Statko płowych dziewcząt w bieli, co do pierwszej komunii się sposobią. Białe wianki rozsypawszy po trawniku, nerwowo chichocząc, nożętami drobią. Już opłatkiem hostii gardła zanielone, już okruchem hostii trawa pobielała. Wiatr kapelmistrz wywlókł już stare organy. Oj, biała to będzie kantata, oj, biała. Podchodzę bliżej. Toż to są panny młode, co różem okrasiwszy twarze pobladłe, łypią spod osuniętych welonów bieli tak zalotnie, jak anioły upadłe. Wchodzę pomiędzy drzewa, a to blade wdowy, nie panny młode, ani nie święte dzieci. A gdzieś z daleka zbielałe alleluja na białym obłoku oszalałe leci. Wybiegam z sadu. Nie były mi dane ani komunia pierwsza, ani welon biały. Nie spieszno być wdową, mrucząc alleluja, umykam spod parasola boskiej chwały.